Jakże piękna jesteś, moja przyjaciółko, jakże piękna. Twe oczy są jak gołąbki za twoją zasłoną. Twe włosy są jak stado kóz, które spływają z gór Gileadu. Twoje zęby są jak stado strzyżonych owiec, kiedy wychodzą z kąpieli. Każda ma swą bliźniaczkę i żadnej z nich nie brakuje. Twoje wargi jak wstążka purpury, a usta są pełne rozkoszy. Jak połówki granatu są twoje policzki wyglądające spod zasłony. Twoja szyja jest jak baszta Dawida, zbudowana warstwami. 1000 tarcz na niej zawieszono, wszystkie zbroje wojowników. Twoje piersi są jak dwoje koźląt, bliźniąt gazeli, które się pasą wśród lilii. Nim zaświta dzień i uciekną cienie, wejdę na górę mirry i na wzgórze kadzidła. Cała jesteś piękna, moja przyjaciółko, i nie ma w tobie żadnej skazy. Przyjdź z Libanu, oblubienico, przyjdź z Libanu, przybywaj. Zejdź ze szczytu Amany, ze szczytów Seniru i Hermonu, z legowisk lwów, z gór lampartów. Oczarowałaś mnie, moja siostro, oblubienico, oczarowałaś mnie jednym Twym spojrzeniem, jednym klejnotem Twego naszyjnika. Jakże piękne jest Twoje kochanie, siostro ma, oblubienico, Twoje kochanie lepsze niż wino. Zapach Twoich olejków przewyższa wszelkie wonności. Nektar spływa z Twoich warg, oblubienico. Miód i mleko są pod Twoim językiem. Twoje suknie pachną wonią Libanu. Jesteś zamkniętym ogrodem, moja siostro, oblubienico, ogrodem zamkniętym, źródłem zapieczętowanym.
Twoje pędy są rajem granatów z najwyborniejszymi owocami, henną i nardem, nardem i szafranem, wonną trzciną i cynamonem i ze wszystkimi pachnącymi drzewami, mirrą i aloesem i ze wszystkimi wybornymi zapachami. O źródło, które zrasza ogrody, krynico źródlanych wód tryskających z Libanu, powiej, wietrze północy, i przybądź, wietrze południa, wiej przez mój ogród, aby rozeszły się jego wonności. Amen. Pieśń nad pieśniami, rozdział 4. Jeżeli pilnie będziesz słuchał głosu Pana, Twojego Boga, aby wiernie wypełnić wszystkie Jego przykazania, które Ci dziś przekazuję, wtedy Pan, Twój Bóg, wywyższy Cię ponad wszystkie narody ziemi. Jeśli będziesz słuchał głosu Pana, Twojego Boga, spłyną na Ciebie wszystkie te błogosławieństwa. Otrzymasz błogosławieństwo w mieście i na polu. Błogosławione będzie Twoje potomstwo, Twoje plony i Twoje bydło, cielęta Twoich krów i młode Twojej trzody. Błogosławiony będzie Twój kosz i Twoja misa na ciasto. Otrzymasz błogosławieństwo, gdy będziesz coś zaczynał i gdy będziesz kończył. Pan pozwoli ci pokonać nieprzyjaciół, którzy ruszą na ciebie. Jedną drogą wyruszą przeciwko tobie, lecz siedmioma będą przed tobą uciekać. Pan ześle błogosławieństwo na twoje spichlerze i na każde dzieło, którego się podejmiesz. Będziesz błogosławiony w kraju, który ci daje Pan, twój Bóg, jeśli będziesz zachowywał przykazania Pana, twojego Boga, i chodził drogami wskazanymi przez Niego. Pan uczyni z ciebie naród święty, tak jak ci przysiągł. Wtedy wszystkie narody ziemi zobaczą, że nosisz imię Pana, i będą się ciebie bały, a Pan zapewni ci obfite dobra, potomstwo, bydło i plony w kraju, który Pan przysiągł twoim przodkom. Pan otworzy dla ciebie bogaty skarbiec nieba, aby w odpowiednim czasie dać twojej ziemi deszcz. On będzie błogosławił każdej pracy, jakiej się podejmiesz. Będziesz udzielał pożyczek wielu narodom, lecz sam od nikogo pożyczać nie będziesz. Pan umieści cię na czele jako głowę, a nie na końcu jak ogon. Będziesz zawsze we czci, a nie w poniżeniu, jeśli będziesz posłuszny przykazaniom Pana Twojego Boga, które ci dziś przekazuję, i będziesz je gorliwie wypełniał. I jeśli nie odstąpisz ani na krok od tych wszystkich nakazów, które ci dzisiaj daję, aby iść za innymi bogami i im służyć. Amen. Hymn o miłości. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 13. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma.
Miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Po części bowiem tylko poznajemy, po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś poznam tak, jak i zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość.